Siemanko Iska, z tej strony Matej, witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator dziewiętnaście Big Farm sezonu trzeciego. A w dzisiejszym odcinku ja jadę tym razem pomóc sąsiadowi, ponieważ sąsiad, jak już widać u nas jesień, taka mocna i złocista. No i sąsiad, ja tutaj właśnie JohnDeere'a zatankowałem, jadę podpiąć przyczepy i ruszam do sąsiada, na, bo on tam e, ma dość sporo buraków. Nawet wynajął e, majstra na usługi, żeby mu te buraki tam pomógł przeładowywać. No i, no i w sumie on mi pomagał przy żniwach, więc ja mu pomogę przy tym. Nie mam za, teraz za dużo nic do roboty. Dźwig jako tako naprawiony. O, tutaj są przyczepki, dobra. Myślałem, że są tam dalej, ale jednak ja tak zostawiłem. Więc sobie zrobimy tak. Dzisiaj zasławki, bo te drugie akurat nie jeszcze burt nie założyłem po zwożeniu. Tak więc dzisiaj musimy się w tym, ale też są pojemne, nawet chyba pojemniejsze. Dobra, cyk, cyk, węże, światła, wszystko jest. Jeszcze sprawdźmy, czy tutaj, tu jest nic nie rozpięte, ok. Czy coś z tyłu nie wadzi? Nie, ok. No to możemy ruszać. Pyk, drzwiczki. No i ruszamy. Zmieniłem całkowicie olej w skrzyni, nie dolewałem tego co był, tylko zmieniłem całkiem. Zobaczymy, czy będzie lepiej. Chodzi nieco płynniej. Także ten jest chyba nieco lepszy. No ale to się okaże później. Ja już wiem, gdzie jechać, sąsiad mi wszystko wytłumaczył. Nie wiem, czy oni tam już się rozładowali, czy jeszcze nie, czy już pracują, może już wożą, może przejadę na ostatek. Ale się wszystko okaże. No, sąsiad tutaj sobie, tu jest jeszcze mój, yy, albo nie, tu nie jest mój, yy, tutaj jest sąsiada kukurydza skoszona. Także też tu próżnowa ostatnio. Moja też już zwieziona, ubita i zakryta. No, krowy na dziś rano wykarmione. Staw jeszcze nie zamarza, dobrze. Bo już jakieś delikatne przymrozki pewnie się zaczną pojawiać. No, ciekawi mnie, czy już tam pracują, czy jeszcze nie.
U mnie już robota w polu cała zrobiona. Także pomóc jeszcze sąsiadowi. No i potem jakoś doczekać zimy, przeczekać zimę i można ruszać na kolejny sezon. O, tu jeszcze też ktoś zwleka z wykopkami. Całe pole. No to chyba nie sąsiadowe, bo sąsiad z tego co wiem już wszystko wykopał. Nie wiem czy swoim sprzętem, czy na usługach. Może coś tam trzyma pod plandeką, nie widziałem. No my już tu do, dojeżdżamy. Przetniemy się przez te pola do góry, bo jedno jest moje i to skoszone, drugie sąsiada raczej też skoszone, bo to kukurydza była, więc raczej też sobie przekosił delikatnie przez mostek, żeby nic nie urwać. No jest jedna łąka skoszona, jest druga, tam widzę już ropa stoi chyba. Przynajmniej z koloru mogę rozpoznać, że to ropa. No może już tam siedzą, czekajcie, włączymy C B Radio. Może nas już tam słyszą. Halo, halo? Jest ktoś na C B Radio?
Halo, halo.
O dobra, jest sąsiad.
Siema sąsiedzie.
No dzień dobry, co tam, pracujecie już widzę.
No, tylko że ten pracownik coś się opierdziela.
No to teraz sąsiad ty żeś wynajmował, nie ja, tylko ty żeś sobie wynajął pracownika.
No ogólnie i tak pierwsza przyczepa, to zobaczymy, czy to działa w ogóle. Panie, bo tu motor nie chodzi. Gazu musisz dać. Nie do tyłu.
<laughs>
Kurna, kogo ja wynająłem. Panie, odpalić teraz to trzeba.
Gasę.
I zgasł mu. Panie, ja mam ci pokazać, jak to odpalić. Kurna, zobacz, znowu jakiegoś nieprzeszkolonego. Siema, sąsiad. Znowu jakiegoś nieprzeszkolonego mi tu dali świeżaka.
No dzień dobry, dzień dobry. Hmm.
Co tam, sąsiad?
A no nic, przyjechałem, wysiądę, zobaczę.
O kurna, dwie zasławki wziął.
No dwie nawet, specjalnie JohnDeere'a wziąłem. No, teoretycznie New Holland też by dało radę, no ale wiem, że tu będziemy targać na pełno i to pod górkę, bo do siebie trzeba jednak trochę wyżej podjechać. O Jezu, patrz, jak, patrz co on tym robi!
Kurna, mać.
<laughs> Zobacz, ty, <laughs> ty chyba już się mu dniówka skończyła, on się pozbiera do roboty.
Eee, bo zaliczka wpłacona.
<laughs> Patrz, patrz go.
Nie, no będzie uciekał, ty.
<laughs>
Dzwoń na ten, policję.
Czekaj, bo on ten, nie wiem co on tam...
Ja nie wiem, co on ćwiczy ogólnie, kolejny jakiś praktykant przyszedł.
Panie, nasypałeś pół przyczepy i co? Paliwa zabrakło? Nie no, chodzi troszkę.
A, nasyp nasypaliście już coś? Czekaj, ja sobie tu wejdę, zobaczę.
Jest coś.
Ops, tu jeszcze pusto.
Na, na Zasławce jest.
Pewnie na Zasławce.
Tutaj se stań sąsiad.
Ale cała czy pół? A, pół.
E, tam ledwo co żygnął, że tak powiem.
<laughs> No, ja dzisiaj plantek nie będę zakładał. Nie ma po co. No dobra, czekaj, coś się ustawia, no. Jakiś taki skryty w sobie widzę. Bo mu ucieka do tyłu, weź mu jakąś, jakiegoś cegłę mu podstaw.
Panie, daj to pan, no kur... Ja tu bardziej chyba przeszkolony jestem, daj to. Panie, daj mnie to.
<laughs> Czekaj, on se da radę. On se da radę.
No ja nie wiem.
To jest on na tym na co dzień pracuje.
Jak on nawet wałka nie włączył.
No na razie się ustawia jeszcze, to mu wałek niepotrzebny. Chodź, nie stresuj go, odejdź od tam.
Jak niepotrzebny wałek, jak odpalił.
No jeszcze nie, o teraz by się mu przydał. Opa, widzisz i poszło.
Oj, mówię od razu, bo on nie kliknął.
<laughs>
O, zasypie, sypie coś.
No i idzie, sypie. Buraki lecą.
No. Widzisz, praktykant zadzwonił do szefa.
<laughs>
Mówi, kurwa szefie, co tu się dzieje? Ogólnie to klient się zdenerwował.
No jeszcze tu stanę sobie. O, ty sąsiad, widzę jakiś dobra przepustowość, bo tu już chyba pełna.
Dobra, sąsiad, złap.
Już, już. Dobra, no.
Zaraz mi plandekę zaciągniesz może.
Nie. A trzeba, to są tony, do góry nie poleci. <laughs>
Dobra. Ogólnie sąsiad, jakbyś nie wiedział, to tutaj dróżką, y, lasem będziemy jeździć, nie?
No, no, to tam przypuszczałem właśnie, że tak będziemy jeździć.
I tam w mieście wyjeżdżać, nie? No i u mnie tam na silos na gospodarstwie odwozimy.
No problem. Już przysypaliście, czy co?
Nie, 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 do przodu trzeba. Do przodu, panie! Halo, jest pan na C B?
Halo, C B Radio se pan włącza. <laughs> Nie wiem, machaj mu tam chorągiewką, nie wiem.
Nie, on pod wpływem alkoholu chyba jest. Zaraz tam przejdę do tej kabiny.
No dobra, lecą. Może tam za dużo guzików musi klikać na raz. Chłopak się stresuje. Ty, ty sąsiad. Bo ja tu jest.
No nie, no specjalnie, bo żeby nie przesypał. Widzę w tych lusterkach, to ty myślisz, że...
Już posypaliście? Czy a jeszcze podjeżdżacie? Ile tu tam będzie sąsiad?
No, nie wiem.
To trzeba będziemy...
Szczerze, to nie wiem, nie było liczone. Dobra, ja palę gumę już. Właśnie tutaj, no, na usługach mi, ropą też. To w sumie jedna firma, tylko tamten był bardziej ogarnięty, chyba mózg miał, a ten nie ma.
No dobrze jest.
No. Jakiś niemowa nam się trafił.
Skryty w sobie, no. <laughs>
Można tak powiedzieć.
Dobra, tu przez tą las możesz cisnąć, nie żeby coś.
No, taki jest plan. To sąsiad widzę, że się za, za, za szybko to nam schodzi. No, jedna przyczepa już chyba.
No, no mogło tak.
Czekaj, bo ja mu tu zaraz ten headerek przytrzasnę.
Ogólnie przy naszej libacji alkoholowej to się takie rzeczy wydarzyły, że zap- zapomniałem raz opryskać i mo- mogło trochę słabo sypać.
No.
Także no.
Nie, sąsiad, ja tu widzę, że tego dużo jest jeszcze. Już wszystko? Chyba, chyba tak.
Już pełno?
Tak mi się zdaje.
Proszę cofnąć.
O ja.
Cofnąć? O, dobra.
O. Niemowa się odezwał.
A. <laughs> Od razu. Dobrze? No dobrze, dobra, widzę.
Dobrze.
Jeszcze czy? Będzie chyba.
To powiem ci, sąsiad, uważaj tutaj na tym zakręcie, żebyś nie wy- wydupcył w sąsiadki płot. Bo tu już jeden taki był, co tu ciężarówką łupnął.
Damy radę.
No i, i był płacz i lament.
Pełno.
Pełno? Dobra. A dzięki, jadę w takim razie. Zaraz będę.
No tylko problem jakbyś no to... Zobaczymy, czy nie będziemy się mijać w złym miejscu, czyli tutaj na tej ciasnej drodze.
Nie, zobaczymy. No ten już się tam cieszy. Ja nie wiem, co ty żeś mu tam dał za flachę w podziękowaniach, ale coś mu za wesoło w tej kabinie.
Mi się wydaje, że on ćpa.
Buraki?
No, ten już wie. On je obwąchuje. Mówi, dobre, dobre. O kurna, powiem ci, sąsiad, te tony pchają. Jakoś tak. Dzisiaj Valtrą jeszcze nie odwoziłem, wiadomo, ale to jakoś bardziej pchają. Wiadomo, Valtra najwięcej koni ma na gospodarstwie.
No, nowa jest, już tyle pali?
Mówię, że pcha, jak wiesz, jadę.
Mm. Wszystko rozumiem. Nie, tym lasem to ty, sąsiad, musisz mieć zabawy z dojeżdżaniem do pola.
Ja, sąsiad, wiem, czemu to pcha.
No.
No bo żem hamulców nie zaciął.
Aha. No to widzisz, wiele wyjaśnia.
Właśnie się skapnąłem przy kiprze, że ogólnie jeszcze tam nie włączyłem tego. Go w ogóle kabli nie podłączyłem, także... Także mówię, coś tu nie tak, ale na szczęście druga hamowała. Bo miała podłączone.
Ty masz dwa na kiper też na bok, nie? Ładują.
Ta, ta, na bok mam ustawione, no. Czekaj, ja tu zaraz tutaj... Jedziesz tam z góry, czy nie?
Nie, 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 ja wysypuję jeszcze.
Nie? Dobra, bo teraz, teraz byśmy się nie mieli za bardzo jak minąć, także jak tam mi...
No właśnie też już się martwię, że może być taki moment, że będziemy się musieli tam minąć.
No to trzeba się komunikować. Na razie ja jadę w górę, także jak tam będziesz u góry, to musisz poczekać.
No ja wyjeżdżam zaraz z gospa. Wjeżdżam. Tutaj ten mój silos, ten duży. Nie wiem, czy wiesz, sąsiad, ale gdzie, gdzie to odwozisz?
No raczej zobaczę, gdzie tam żeś buraki już kiprował.
Tutaj. Zobaczysz buraki, no.
Strefa trzydzieści, no choćbym chciał, to bym więcej nie pojadę.
Już wjeżdżasz do góry?
Tak, tak, już zaraz będę wyjeżdżał tu w prawo. No widzę cię.
Buty włączony? Nie, jeden kogut.
Jedzie tam kto?
Yy, betoniarka.
Zdążę.
O, bo jakbyś, powiem ci, że jakbyś stanął, ja też zdążę.
<laughs> A to widzę, dość tak było placu, jak ty zdążyłeś, ja zdążę.
To tak powiem, u, u mnie chyba bardziej na styk musiał przyhamować, ale po, bo ja źle stanąłem ogólnie i tak lekko wystawiałem na jego pas, więc z racji, że w ostatnią zimę było podobnie, to nie chciałem, chciałem uniknąć takiego wypadku i karambolu.
Mhm. No dobra, o właśnie, ty, ty, moja deszczownica jeszcze nie zwrócona.
No tak, no ja właśnie się dogaduję właśnie z tym komornikiem, sąsiad, i zobaczymy.
Mhm.
Zobaczymy, jak to też będzie, ale myślę, że polubownie to wyjaśnimy, pójdziemy na flachę.
Mhm. Czyim kosztem?
No i jeszcze moim i jeszcze mu żonę pożyczę na parę dni. Akurat już ziemniaki się skończyły do przebierania. Mógł, mogłaby buraki, ale dobra, tam urlop dostanie.
E, się tu wyrobię? Dobra, chyba tak.
Panie, halo, halo, jest pan na C B?
A to by...
Halo, halo.
Już dojeżdżam.
Bajo jajo. <laughs>
Bajo jajo, pan szykuj tam, no, rurę swoją.
Przygotowana.
No. Żeby bez postoju, bo wiadomo, mamy ograniczony czas, dwunasta jest. Powinien być teoretycznie obiad, no ale że się wstało o jedenastej, a pan przyjechał o dwunastej opóźniony, trzy godziny. Na szczęście, bo tak to by mnie chyba pan zachlastał, jak dwie godziny zaspał.
To sąsiad, ty tu będziesz musiał nieźle podgarniać, bo tu z tego co ja widzę, to, to już tu bieda będzie na kolejne kursy.
Panie, wejdzie wszystko. Znaczy, no bez podgarniania to nie wejdzie. Panie, pal gumę.
No idzie, idzie. Idą tony.
Coś musi iść. Dobra, jak tam, tutaj, tam ktoś jedzie, tu też ktoś jedzie, to niech se przejedzie. No jeszcze ktoś jedzie, no kurczę. Dobra, to jest chyba ten moment,
Że co?
żeby wyjechać.
Aha. Zjeżdżasz na dół? To się chyba w lesie sąsiad miniemy.
Znaczy jeszcze nie zjeżdżam, zaraz będę zjeżdżał, to jak coś to wołaj.
No ja jeszcze na polu jest.
No to spokojnie. W takim razie wbijam się. Znaczy moglibyśmy zrobić tak, żebyśmy po prostu jeździli w pętli, nie wracać się tą samą drogą, tylko tam można dalej pojechać i tam na to samo wyjdzie.
Ale tam wiesz, że takiego rogala byśmy zrobili, takiego fest.
Nie no, nie wydaje mi się.
Jak dalej?
Znaczy no byś trochę dłuższe na pusto, to byś aż tak chyba dużo nie spalił. Zwłaszcza, że to z górki to wiesz.
No tak, ale trochę dłużej by szło, nie? Znaczy tutaj aż tak nie będzie ciężko moim zdaniem.
No, jak się tu spotkamy, to, to wcale krócej nie będzie.
No tak, no w sumie jak tam na tej tu, a tu w lesie to trochę jeden zjedzie, drugi zjedzie i po problemie. Ja już wyjechałem z pola, jak coś sąsiad.
No ja już też jadę teraz tą dróżką leśną. A tu to w ogóle jakieś premium macie, kurde, jakieś wyżwirowane, niby dwie ścieżki, niby polna, ale taka...
Czym le- Mamy? To ty też sąsiad chyba masz, co?
Wiesz...
Jak las to las.
No ja tam u mnie też są właśnie, no, ale ja to tam, wiesz, mało co z tego korzystam, bo ja sobie od razu z tej asfaltowej zjeżdżam, a tutaj widzę utrzymane.
Ja też bym mógł, wiesz, od asfaltu odjechać, tylko że tu mi bliżej, żebym nie musiał tam zjeżdżać na dół, nie? Od razu na dwa pola jadę. O, akurat tak się spotkaliśmy. Siema, sąsiad.
No, dobry. No nowego bipka widzę przetestowałeś.
No już testowałem go na, wcześniej chyba w twoim odcinku.
Tak?
No. No jak ten praktykant przyjechał z tą sieczkarnią.
No wtedy. No możliwe, że żeście się tam po sobie trąbili, no.
No, powiem ci, sąsiad, że było ciekawie. Poza twoimi oczami. W sumie wzrokiem.
Dobra, a ty tu masz jednak ten kawałek tą ścieżką.
Kurna ty. Ale źle coś, źle coś się big, big wbił, wbił, big wbił, tak powiem.
Bik. No.
Big, no, bieg. Kurna, przez chwilę ciężko Valtra miała.
Zaraz mu się tu podstawimy. Czekaj, żeby to wszystko było dobrze wkalkulowane. No, ten już się widzę przygotował. Będzie git? O, widzę, jest git.
Jest okej.
No i gitara.
Powiem ci, podgarnianie możemy się potem zająć, bo wiesz, mu-, płacimy od godziny.
<laughs> Ale to już nie wiem, czy już nie będzie za późno. To już tam potem sok z buraków tylko z tego zostanie, jak tak będziemy potem jeździć.
Znaczy, tu jest chyba połowa tego, co było. Nie wiem jak tutaj... No ale chyba tak. Jest git pierwsza?
Dobra.
Dobra, to już drugą podstawiam.
Druga.
O panie, panu też coś widzę, ucieka na sprzęgle do tyłu, no.
Mm, taki sprzęt mi dali.
Niewygodne.
Co ja zrobię, że z- zużyte sprzęgło.
<laughs>
No pan, a pan na praktykach jest, czy jest, czy już pracuje tam normalnie?
Mm, pełen etat.
Mm.
Pełen etat, no. To już wiadomo, kto sprzęgło wyrobił.
Ile na godzinę? trzy pięćdziesiąt?
<laughs>
Panie, jak masz trzy pięćdziesiąt na godzinę, to ja ci zapłacę dwie dychy więcej, tylko żebyśmy się szybciej uwinęli, żeby ten twój szef za dużo nie zarobił.
Mhm.
Co ty na to?
Stuwa na godzinę i możesz się wziąć piętnaście minut.
Jest git?
Git, pełno.
Pełne?
No teoretycznie mógłbym się na to zgodzić.
Dobra, to...
Aczkolwiek my się uwiniamy w dwie godziny.
Nie, to sąsiad chyba szybciej będzie nawet, z tego co widzę. To nie jest aż takie duże pole.
No, przypominam, że on co godzinę ma piętnaście minut przerwy, tak szef mówił.
Także... No chyba na wymianę oleju w głowie.
Mm, I to
Na fajkę podobno, a on pali trzy naraz.
<laughs>
Jak dynamit.
Mhm.
żeby tylko trzy.
Jeszcze popić musi.
Mm, chyba trzy.
Jeszcze setę na rozruch.
<laughs> Szef zapomniał powiedzieć, że to są trzy paczki.
No to ja nie wiem, i jeszcze stać jak dwa pięćdziesiąt na godzinę. Dobra premia musi być. Sąsiad, zaraz będę się chyba z tobą mijał, bo ja już jestem w lesie.
No, a ile ta ropa ma zbiornika tam, panie, na ropę, bo
O, no właśnie, bo ja jestem specjalistą od takich rzeczy. Można coś tam spuścić? Coś ten tego?
No niestety zaplombowany.
Dawaj, dawaj. Myślałem, że tam w sumie masz mało miejsca.
no tam myślałem, no nie chciałem po krawędziach pójść.
Nie chcę. No.
Jedna szkoda kabiny.
No mi bardziej, no ale już mówię, dobra.
<laughs> Ten masz nową, no tak.
Ale ty masz John Deere'owski. Też chciałem John Deere'a, ale mnie nie stać, niestety jestem je-, znaczy biedakiem.
No, sąsiad, ty pewnie żeś chciał kupić John Deere'a i pewnie żeś pojechał po John Deere'a, ale żeś w ostatnim etapie trochę za dużo pewnie się rozpił, no i podpisałeś sobie papiery na Valtrę w cenie John Deere'a.
Możesz nie mówić o tej historii?
<laughs>
RODO.
A ja tu żadnych nazwisk nie wymieniam.
No pan Kapusta mnie trochę, tak powiem, w bombkę strzelił.
Ja nie wnikam w te wasze interesy, no ale sąsiad, no powiem ci, że te to szumrane masz.
Bardziej w lewo. O
Bardziej w lewo. Jakie on komendy <laughs> wydaje, ty.
No bo żem nie trafił pod rurę.
Strach się nie słuchać tego.
To wszystko. No jeszcze mnie lutę sprzeda jakąś, nie?
No.
Do przodu.
No jakby nie ta zasławka, to tak mało by trochę mój zestaw miał.
Hmm. Stój. O.
To zaraz zobaczymy, sąsiad, gdzie ci to na to będzie jeszcze miejsce. Czy ja tutaj jeszcze to upcham, czy nie upcham?
Jak nie upchasz? Upchasz.
No, tak się trochę tego obawiam. Gdzie ja tu z tym zawinę?
Dobra, ja już wyjeżdżam z pola. Wziąłbym pana na podwózkę, tylko nie obrobię, nie? To musi pan czekać. Że pan pozwiedzał. A skąd pan jest?
O, <clears throat> z Wielkopolski przyjechałem. Na roboty.
Mm.
Firma z Niemiec.
No to pan, że tak powiem, sąsiada robi. Sąsiada naszego. Coś tam z Niemcami mam wspólnego, powiem panu. Nazwisko o tym świadczy. Sąsiedzie,
No słucham cię.
żyjesz tam, bo tu tam, nie wiem, zamilknąłeś.
No skupiam się, żeby, bo tutaj jakąś studzienkę masz, jak ci ją zasypiemy, jak to gazem tam chłopie, jak gaz przestanie mieć ujście, to jak to walnie.
O kurna.
No, to będzie więcej niż buraczkowa. A jeszcze świnie są, to już w ogóle, kurde, taki rosół z tego zrobi.
Jeszcze dwie kury mam schowane. Ale w zamrażalniku.
Mhm. No jedź ta panowie, jedź ta, bo ja chcę wyjechać. No znowu z drugiej jadą, no kurczę.
Ruch się zrobił, bo to jest coś po dwunastej już prawie trzynasta.
Dobra, tam, tamten, tamten musi poczekać. <laughs> I tak mu zaraz zjadę, także nie będzie miał pretensji. Takiej mam nadzieję przynajmniej.
O, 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 o.
O! <laughs>
Sąsiad!
Co ja? Ja?
No.
U mnie lakier cały. No ty żeś tam.
Ja pier...
<laughs> Ty żeś tam przytarł błotnikiem.
No to kurna była zasławka was, zasławki nie ma. I to chyba dosłownie, bo płot sąsiadzki poszedł się.
Ja już się tam boję wracać, bo potem będzie na mnie. Bo teraz, teraz się jeszcze nie zorientuję, ale za drugim kursem już może wiedzieć, o co chodzi.
A w sumie yy,
<laughs>
może wiedzieć, kto odwozi.
Ja już się tam nie pokazuję, drugą drogą pojadę następnym razem.
Powiem, powiem ci sąsiad, że to ty tak wychyliłeś się z tego zakrętu.
Jak ja tam przehamowałem, ja tam poczekałem, że myślę, woba, wariat.
To z twojej, to, to, nie, to z twojej winy, to z twojej winy, bo ja,
Tak, z mojej, ja to ja tam grzecznie poczekałem. Potem patrzę, dobra, już poszedł po płocie, to już nic tego nie uratuje, już mogę jechać.
ja to. Ty, de, ty.
<laughs>
Ach. My jednak, my mamy jednak w tej wiosce, no, tak powiem, no. No. Dobra, udało się.
Co, otworzyła się burta <laughs> przygięta? <laughs>
No, no powiem ci, mam opowiedziane, że to była przygięta.
Ech. Nie, dużo raczej chyba tego nie zostało. Zaraz tutaj przyjechałem, to zaraz się rozpatrzmy. Ile jeszcze? No jeszcze trochę trzeba będzie pojeździć. No dobra, już się mu tu podstawimy, wycelować pod tego dzyndzla tam.
Myślałem, sąsiad, żeby no nie otworzył, czy, czy no nad otworzeniem właśnie takiej firmy usługowej, ale tylko z kopania buraków. Co ty na to? Może byśmy jakąś usługi poszli?
No a to sąsiad wie, że to masz utarg.
Ja bym...
No nie wiem, jakbyś jeździł jeszcze po okolicznych wsiach, może byś tam coś nakopał. Grubszej pieniędzy, ale to tak... Nie wiem.
Ale ogólnie, a wiesz, tak myślę, żeby się bezpiecznie
Ja tak ostatnio przeglądałem katalog, patrzę, pelet jest opłacalny, nie?
Mm.
Może jakiś pelet zainwestujemy. Już pierwsza po z głowy?
Tak.
Dobra, już podjeżdżam. Także na wiosnę można by się coś za, ten, zainwestować w coś, bo pieniążki z tego też było nie, nie było źle. W rzepaku było sporo.
Nie, ostatnio przeglądałem też właśnie, co warto iść teraz. Warto postawić suszarnię i iść w suszenie kukurydzy.
O, no, też dobry biznes. Co prawda ja na ziarno nie robię, to bardziej sąsiad się tym specjalizuje, że na ziarno robi. No ale...
No u mnie jest jeszcze miejsce na gospodarce, nie? Bo tam jakbyś nie wiedział, to ta łąka z tyłu to tam jest moje.
Mm.
Z boku kosza, ale z tyłu zostawione mam.
Mm. Wszystko? Finito?
Wszystko.
Dobra. Ja uciekam.
Będzie jeszcze na pewno jeden transport i nie wiem, czy jeszcze nie będzie jeden.
Mm. No, pewnie po dwa kursy jeszcze z sąsiadem mamy. No
Pewnie tak.
Ja tylko uważaj, bo ja dojeżdżam już, nie?
i tak.
Więc...
Dobra, dobra. Jak cię nie widzę, to jadę. No, także jakoś to sobie z sąsiadem dowozimy. Uważaj. Dobra. No, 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 przejdę, przejdę. Gdzie ta burta pogięta? No, to chyba z drugiej strony, bo tu coś...
Z drugiej strony jak już, co?
<laughs> Tu nie widać.
<laughs> No i dobrze, bo jeszcze policja by widziała.
<laughs> Zaraz, zaraz sobie ten płot popatrzę. <laughs> No.
No lepiej nie patrz, bo się chłopie załamiesz.
No, no i w sumie z, myślę, że z tego odcinka to już by było na tyle. My sobie to jakoś z sąsiadem tam dowozimy. I yy, no i co tu dużo mówić. Standardowo jak na końcu każdego odcinka na środku pokazuje wam się subskrybujka, z prawej strony seria, a z lewej sugerowany film przez YouTube'a. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć i do następnego.
Pa, pa.